Zadanie. Dane są cztery wyrażenia, jak widzisz, podane z pierwiastkami. Wartości których wyrażeń są mniejsze od 10. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wypiszmy po pierwsze tabliczkę pierwiastkowania. Tę tabliczkę na pewno masz w głowie. Są to wartości najczęściej wykorzystywane i warto je pamiętać. Oraz wypiszmy poszczególne wyrażenia. Będziemy je przybliżać. Zauważcie, że pierwiastek z 35, no właśnie, gdzie on tutaj się znajduje, gdybyśmy te liczby zaznaczyli na osi liczbowej? Pierwiastek z 35 znajduje się mniej więcej tutaj. Napiszmy, pierwiastek z 35 jest między piątką a szóstką, między pierwiastkiem z 25 a pierwiastkiem z 36. Jest bardzo bliski pierwiastka z 36, ale to jest liczba mniejsza niż 6, więc mógłbym sobie napisać, że skoro jest to liczba między piątką a szóstką, jest to, jak ja to nazywam, 5 z kawałkiem, czyli 5 przecinek, no i kropeczkami zaznaczmy tenże kawałek. Widać, że jeżeli tutaj do 4 dodamy 5 z kawałkiem, to dana liczba będzie równa, tak mniej więcej 9 przecinek, no i jakiś tam kawałek, czyli na pewno jest to mniej niż 10. A skoro szukamy liczby mniejszych od 10, tu już jest ok. Teraz patrzymy na pierwiastek z 17. Pierwiastek z 17 znajduje się mniej więcej tutaj, ponieważ jest większy od pierwiastka z 16, czyli ta liczba jest między czwórką a piątką. Więc napiszę, że to jest 4 przecinek i jakiś tam kawałek. Więc zapiszmy sobie, że 6 dodać 4 przecinek, no i jakaś tam część po przecinku, otrzymujemy, że to jest liczba równa 10 przecinek, no i jakiś tam kawałek po przecinku. Widzimy, że ta wartość jest większa od 10, a my szukamy mniejszych, więc zaznaczmy takim x-em, że to jest zła odpowiedź. Teraz szukamy pierwiastka z 48. Gdzie on może być tutaj na osi liczbowej? No właśnie, tutaj, przed pierwiastkiem z 49. Więc jest to 6 z kawałkiem. Zapiszmy sobie, to jest 6 przecinek i jakiś tam kawałek. Więc jeżeli od 17 odejmiemy 6 z kawałkiem, no to tak naprawdę otrzymujemy 10 przecinek i jakaś część po przecinku. I jest to również wartość większa od 10, o ten właśnie kawałek po przecinku. Więc takim ksikiem zaznaczymy, że znowu jest to zła odpowiedź. Teraz szukamy 26.
26, no właśnie, tutaj już nie mamy miejsca, ale może taką <laughs> strzałką wygiętą pokażę, że o właśnie, tutaj jest pierwiastek z 26. Jest to, tak jak pierwiastek z 36, liczba między piątką a szóstką, czyli napiszemy tutaj 5, przecinek i jakieś tam cyferki po przecinku. No właśnie, piątka z piątką się odejmie, czyli tak naprawdę mamy dziesiątkę minus ta część za przecinkiem, czyli jest to 9 z jakąś tam częścią. Trudno powiedzieć z jaką, ale nas to nie interesuje. Ważne, że jest to wartość mniejsza od 10. Mniejsza od 10, czyli jest to nasza odpowiedź. Więc widzimy, że jest to wyrażenie pierwsze i ostatnie. Szukamy 1 i 4. Zaznaczamy odpowiedź D.